Cześć Ewa, postanowiłem sobie, że będę na maksa szczery w rozmowie z tobą, bo chcę, żeby te nasze rozmowy...
To bardzo, bardzo doceniam od samego początku.
No więc zjadłem e, pół tabliczki czekolady dzisiaj rano, <laughs> jadąc na wywiad z Chodakowską i jechałem, wiesz co, i tak sam się do siebie śmiałem, a jednocześnie się stresowałem, jak ci to powiedzieć.
Dobra, ale miałeś wyrzuty sumienia od razu?
Od razu nie.
A kiedy? Jak mnie zobaczyłeś? <laughs> Dobra, to wyrzuty sumienia na bok, takie wyskoki można, jasna sprawa, gdzieś inne, in, wrzucać w naszą codzienność, ale niech to będzie raz w tygodniu, a nie każdego jednego dnia, no bo wtedy, wtedy przepadniemy z kretesem.
<laughs> No właśnie.
Ale to chyba wiemy o tym, nie?
No, no tak.
Masz, te, masz tego świadomość.
Tak, tak, dlatego już nie, nie wpieprzam tak często jak kiedyś.
No dobra. No dobrze, no to jak jesteś selektywny i wiesz, że masz takie dni w tygodniu, kiedy możesz sobie na, pozwolić na jakieś wybryki. Ja jestem zwolennikiem zasady takiej osiemdziesiąt na dwadzieścia, osiemdziesiąt procent trzymasz się zdrowego odżywiania, świadome wybory, a dwadzieścia procent odpinka, szelek i jak masz ochotę na jakieś szaleństwo, to jak najbardziej jest wskazane.
Mhm. Masz takie momenty, że chcesz się tak po prostu nażreć i to robisz?
Ale ja żrę. Wiecie co, bo właśnie wszystkim się wydaje, że ja strasznie te kalorie gdzieś liczę i się strzęsę nad każdym talerzem.
No. Mhm.
Absolutnie nie. Mam właśnie moją siostrę u mnie, tę najstarszą, która rzadko u mnie bywa i ona jest przerażona wręcz ilościami, jakie ja pochłaniam. Dawno nie obcowałyśmy razem na co dzień i ona je, wiesz, jedną trzecią z tego, co ja jem. Ja uwielbiam jeść, jestem hedonistką, jeżeli chodzi o jedzenie. Potrafię z mężem organizować sobie takie trasy po Europie, że wybieramy konkretną restaurację, do której jedziemy po to, żeby się nażreć.
Mhm.
Więc to jest ogromna, ogromna przyjemność. Kocham jeść.
Ale masz jakieś pewne zasady, że mm, stronisz od fast foodów?
Kompletnie nie kręcą mnie przetworzone produkty. Jak coś już jest wysoko przetworzone, to jest niejadalne dla mnie. Nie mam, wiesz, jesteśmy gdzieś w trasie, jedziemy samochodem, setki kilometrów. E, jeszcze zanim miałam swoje produkty, zanim miałam swoje przekąski, one powstały właśnie dlatego, żebym mogła za coś złapać podczas trasy.
Mhm. No tak.
Tak jak zatrzymałam się na stacji benzynowej, to nie ma tak na dobrą sprawę nic, za co, na co miałabym ochotę.
Super.
Więc nie reaguje mój organizm. Więc to nie jest tak, że ja muszę sobie tego odmawiać, że strasznie żałuję, o Jezu, jak mi przykro, a jak zjem, to mam wyrzuty sumienia.
Zazdroszczę ci takiego mózgu. No.
Nie, po prostu akurat nie ta forma posiłku kompletnie nie jest dla mnie.
Mhm.
Lubimy hasło carpe diem, jutra nie ma i tak dalej, ale, ale to jutro nadejdzie i czasem możemy się obudzić z ręką w nocniku. No sorry.
E, Dla mnie na przykład była bardzo istotna kwestia jedzenia emocjonalnego i wydaje mi się, że dla wielu osób jest, bo bardzo często się z tym spotykam i, em, i czy ty masz jakiś sposób na to, jak pracujesz ze swoimi...
Okej. Mhm. Zajadanie emocji. Mhm.
E...
Wiesz co, tutaj już y, trzeba też zasięgnąć porady psychoterapeuty.
Mhm. No tak.
Ważna jest tutaj psychoterapia. To nie jest tak, że ja jestem od wszystkiego i nigdy nie chciałabym być w ten sposób postrzegana. Zatem jeżeli widzę i Wiesz, czytam historię, która jest przejmująca i wykracza gdzieś poza moje możliwości, no to odsyłam do, dalej do ekspertów, do, do specjalistów, więc nie chciałabym absolutnie wchodzić w tematy, które nie są moją swobodną płaszczyzną do poruszania się.
Jasne.
Mm.
Piękne jest to, że będziecie teraz pracować nad rozwojem kobiet z Joanną Krupą w nowym programie.
Mhm.
Możesz nam coś więcej zdradzić?
Ten moment, kiedy zrozumiałam, jak kobiety wspaniale wpływają na swoje otoczenie, podjęłam taką, taką decyzję, że wejdę w projekt, który angażuje nie tylko kobietę, ale też jej partnera. I tutaj kierujemy swoje działania do par, które zapomniały o sobie, wiesz, gdzieś w ferworze takiego, takiej, takiej prozy życia, tej takiej codzienności, która, um, która, która gdzieś nie daje przestrzeni na to, żeby o siebie, o sobie pomyśleć.
Mhm. Super.
Ludzie wracają najczęściej do domu zmęczeni, jedyne to, o czym myślą, to po prostu położyć się, odpalić pudło i, i pooglądać jakieś migające obrazki, żeby na moment, żeby na, na moment się zresetować.
No tak. Szybka dopamina.
No więc kierujemy nasze działania do, do, do takich par, które zapomniały o sobie, o sobie nawzajem, u których trochę uczucie się zaczęło wypalać, z takich, wiesz, kochanków rozemocjonowanych przeszli na etap współlokatorów, mają oczywiście dzieciaki, pracę, ogrom obowiązków i chcemy z powrotem w nich rozpalić ten ogień miłości, ale poprzez taką świadomą pracę, czyli wprowadzenie bardzo prostych, podstawowych, nie lubię mówić nawyków, ale rytuałów, które sprawią, że obszar w mózgu odpowiedzialny za samodyscyplinę urośnie w siłę i taka osoba będzie na przestrzeni tygodni i miesięcy nabierała takiej właśnie świadomości tej mocy sprawczej.
Mhm. Mhm.
Kobieta zaopiekowana, kobieta zadbana, tak samo jak mężczyzna, to kobieta szczęśliwa, to kobieta dająca dużo więcej, bo wiesz, w momencie, kiedy się zużywamy i ta eksploatacja na co dzień jest chroniczna, to my siłą rzeczy stajemy się frustratami, no inaczej nie ma siły. Jeżeli też nie dbamy o naszą relację, o nasz związek, o te emocje, no to też nie ma bata, no z pustego nie naleje nikt. Zatem y, to wszystko jest świadomą pracą. A my żyjemy bardzo na autopilocie. To jest takie, wiesz, wstaję, idę, wracam, kładę się spać. Tak? Więc jeżeli nie znajdziemy miejsca na takie proste rytuały, proste czynności w ciągu dnia, no to jasna sprawa, możemy tak, wiesz, przez palce to życie może nam się gdzieś, gdzieś, gdzieś przelecieć.
Mhm.
Więc tutaj będziemy pracować nad tym, żeby wprowadzić zdrowe, przyjemne, opiekujące się, troszczące się nami rytuały, co wspaniale będzie rezonować z relacją, z emocjami w partnerstwie.
Wybacz odważne pytanie. Nie nudzi ci, nie nudzi ci się to, co robisz?
Oho. Kurczę, wiesz co, ja jestem chyba, jestem chyba wariatką.
Czasami? Nie masz czasami dość?
Może się kiedyś wyleczę z pracoholizmu tego mojego, natomiast pandemia wiele zmieniła w moim życiu, bo przed pandemią miałam taki moment,
Mhm.
Jakieś obawy przed wypaleniem się, wiesz, ale to nie było spowodowane tym, że robię to, co robię, tylko robiłam tego po prostu za dużo i nie zostawiałam siebie dla siebie ani, wiesz, w drobnym pierwiastku.
Mhm.
I podjęłam taką decyzję właściwie pół roku przed pandemią. Zadzwoniłam do osoby, która organizuje mój kalendarz. Słuchaj, od dwa tysiące dwudziestego kumuluję te, te weekendy, w które pracuję i robię sobie ostatni tydzień wolnego.
Mhm.
Czyli pracuję siedem dni w tygodniu ciągiem, dwadzieścia jeden dni, a później mam tydzień wolnego. I tutaj jak wiesz, pojawił się ten rok dwa tysiące dwudziesty i pandemia to trochę wyręczyła mnie z tych moich pomysłów. Zyskałam bardzo dużo czasu, bo organizowałam tygodnie metamorfozy, warsztaty Be Active Tour, co, co zajmowało przynajmniej cztery miesiące w roku. Zatem wiesz, zyskałam cztery miesiące wolne dla siebie i zaczęłam je całkiem mądrze wykorzystywać na przestrzeni każdego jednego dnia, wprowadzając właśnie w moje życie rytuały, które mają za zadanie zatroszczyć się o mnie i sprawić, że wieczorem będę zasypiać satysfakcją nie tylko ze, ze względu na pracę zawodową, jaką wykonałam, ale też to takie osobiste podejście do swoich potrzeb, zauważenie tych potrzeb, zrozumienie ich i taką świadomą pracę. Więc to są bardzo proste rzeczy, natomiast wnoszące bardzo, bardzo dużo dobrego. Wiesz, budujesz wtedy relacje ze sobą, żyjesz dużo bardziej świadomie, zachowujesz równowagę pomiędzy życiem osobistym a zawodowym.
Mhm.
Kiedyś było życie tylko zawodowe, zupełnie serio, pracowałam po, po szesnaście godzin dziennie, teraz pracuję dziesięć, jedenaście, to jest przepaść, więc mam mnóstwo czasu dla siebie, dla swoich bliskich, dla rodziny.
Mhm.
I też opracowałam to w formie projektu, który zaimplementowałam w social media, Kobieca Odnowa, moje takie wyzwanie, choć wolę nazywać to projektem, bierze w nim udział ponad sto tysięcy osób, więc to znaczy, że się sprawdza.
Mhm.
I bazuje na dwunastu rytuałach, które wprowadzasz tydzień po tygodniu, kolejny rytuał.
Mhm.
Piękna sprawa. Mało tego, jest to wyzwanie w osiemdziesięciu procentach darmowe, dostępne dla wszystkich. Zaangażowałam do niego około dwudziestu pięciu ekspertów, profesorów, lekarzy, doktorów nauk medycznych, którzy dzielą się tutaj za, zupełnie za darmo swoją wiedzą, poruszają tematy, które mm, gdzieś zgłębiają problemy zdrowotne, odpowiedzi na nie. Więc to jest bardzo ważne. Więc jak widzisz, bo ja trochę tak, no właśnie, ty zadajesz mi pytanie, a później płynę i tak wrócę do tego pytania.
Ja słucham sobie spokojnie. <laughs>
Nie potrafię y, przestać fascynować się swoją pracą. To jest coś pięknego, jeżeli masz tę świadomość, tym bardziej, że feedback jest fenomenalny.
Mhm.
Te kobiety, które realnie zmieniają swoje życie, to jest dla mnie największa nagroda. Wiesz, nic na co dzień nie cieszy mnie tak bardzo, jak ta wiadomość, kiedy kobieta opisuje swoją przemianę, Świadomość, siłę i taką sprawczość, wiesz, nowe kompletnie życie. Ekstra to jest.
Mówiąc o, o, o kobiecie, mówiąc o kobietach, e, nawiązywałaś też wcześniej do kwestii e, roli matki, dzieci. E, nie będę poruszał tego tematu, o którym myślę, że zapytam.
Nie, spoko.
W sensie uważam to za mega nieeleganckie i zadam, zadam pytanie tylko, Ewa.
Nie, wiesz co, nie. Ja czasem, bo właśnie, właśnie dla wielu osób strasznie się wydaje to takim delikatnym, delikatny temat jest to wtedy, kiedy kobieta naprawdę nie może mieć dzieci.
Tak.
Natomiast wiesz, kiedy rozmawiamy z osobą, której to jest świadomy wybór, bezdzietność z wyboru.
Tak.
Wkurza mnie to, że wciąż, no można czy nie można.
Właśnie to, to, to o to chciałem zapytać, w sensie...
Ja bym wolała, ja bym wolała, żebyś się nie tutaj e, nie krążył wokół tego tematu na palcach, tylko walił prosto z mostu.
Nie, no jasne. Tak. Oczywiście, w sensie oczywiście, że można, ja nie chcę cię pytać o, o twoje powody decyzji. Dla mnie bardzo obrzydliwe to było, jaki się hejt na ciebie wylał. I, i o tym chciałem poroz- o tym chciałem porozmawiać, bo myślę, że jakby w naszej rozmowie to może pomóc też wielu kobietom, które często decydują się w swoim życiu na wybory pod presją rodziny, społeczeństwa.
Jasna sprawa, ale jest to zupełnie naturalne. Okej.
A ty miałaś odwagę o tym powiedzieć.
Wiesz co, nie ma pewnie nic gorszego niż życie pod dyktando drugiego człowieka. Życie tylko i wyłącznie, żeby usatysfakcjonować naszych odbiorców, nasze społeczeństwo, czy nawet naszą rodzinę. Jeżeli nie decydujemy sami za siebie, to skończy się to wielkim nieszczęściem. Nieszczęściem naszym i pewnie wtedy też nieszczęściem tych dzieci, które przychodzą na ten świat nie z miłości, z potrzeby, z, z jakiegoś instynktu, tylko z presji, bo tak trzeba, bo jesteśmy fizjologicznie przystosowane do tego. Więc dla mnie to jest absolutnie, to, to, to jest absurd, żeby w dwudziestym pierwszym wieku, w środku Europy wciąż tłumaczyć takie rzeczy.
No.
To jest barbarzyństwo, to jest stygmatyzacja, to jest coś, co, coś, co powinno przestać być tematem tabu, wiesz? Powinno się o tym dużo więcej mówić. Ja zaczęłam ten temat, pamiętam, w jednym z programów i później okazało się, że bardzo dużo osób publicznych miało potrzebę powiedzenia o tym na głos.
Mhm. Super.
Tak jakby czekały na jakiś, wiesz, impuls z zewnątrz, żeby ktoś tylko zaczął. Mamy prawo do tego, żeby być matkami, tak samo jak mamy prawo do tego, żeby nim nie być. No ja oczywiście usłyszałam, że jestem e, niewystarczającą kobietą, bezwartościową kobietą, moje życie nic nie znaczy, umrę w samotności,
Kto ci poda szklankę wody?
nie będę...
Mogę ci, mogę ci podać, jeśli masz ochotę.
Kto ci, to jest świetne. Oczywiście ja za każdym razem pytam, a gdzie są, gdzie są twoi rodzice?
Proszę bardzo. Ja mogę być tą osobą.
Gdzie są twoi rodzice, skoro tak bardzo ciśniesz o to, żeby dzieciaki ci usługiwały całe życie?
<laughs> Dokładnie.
Wiesz, dzieci się nie rodzi dla siebie. Z mojego punktu widzenia tworzy się jednostkę, która ma za zadanie robić wspaniałe rzeczy, być częścią społeczeństwa, która jest dojrzała emocjonalnie, która jest mądra, która dokonuje fajnych, świadomych wyborów w życiu, a nie po to, żeby ktoś nam, wiesz, szklankę wody przynosił. No dziękuję ci bardzo.
Jak coś, to mogę ci przynosić. Ja bardzo doceniam, jestem pod wrażeniem twojego um, ducha sportowego, który na pewno się przekłada na, na charakter i tak zwaną, powiedzmy, twardą dupę.
To pewnie tak.
Natomiast e, są takie momenty, kiedy Ewa ma dość, kiedy Ewa płacze, kiedy hejt przyciska i, i no nie da się, po prostu wszystko puszcza?
To się nikomu nie spodoba, co teraz powiem, bo mnie takie momenty zwyczajnie się nie zdarzają.
Nigdy?
Nie mam takiego momentu. Wiesz co, ja chyba przez pryzmat tego, jak bardzo celebruję wdzięczność każdego jednego dnia, jak bardzo żyję wdzięcznością każdego jednego dnia, jestem uprzywilejowana, mam absolutnie w życiu wszystko, mam wspaniałą rodzinę, jestem niezależna finansowo, jestem zdrowa, mam sprawne ciało, mam żarcie w lodówce. Wiesz, gdybym nie miałabym tutaj przestrzeni i odwagi, żeby w stosunku nawet do siebie czuć, może, może nie daję sobie tego przyzwolenia, ale wiesz, że się budzę uśmiechnięta i zasypiam uśmiechnięta.
Mhm.
Ja wiem, że to może wkurzać i ja wiem, że ktoś może powiedzieć, kurde, Robocop, no bez przesady, tak się nie da. Ja bardzo świadomie o siebie dbam. Dokonuję bardzo świadomych wyborów w życiu. Jestem bardzo selektywna pod względem ludzi, jakimi się otaczam.
Mhm.
Chcę mieć ludzi wokół siebie, którzy są szczerzy, otwarci, prawdziwi, ludzcy, są, mają w sobie to człowieczeństwo namacalne. Wiem, że jak się odwrócę, to nie dostanę, wiesz, w plecy.
No tak.
To wszystko jest ważne. Taka higiena naszego życia, która zależy tylko i wyłącznie od nas. Na pewno życie nie przelatuje mi przez palce. Jestem za to cholernie wdzięczna.
To prawda, że ty nie bierzesz supli? Jakichś gigantycznych...
Jezu, powiem Ci, co biorę, dobra?
No.
Biorę ashwagandę, która obniża poziom kortyzolu.
Mhm.
Biorę kwasy tłuszczowe, E P A. Biorę, ym, to jest hicior, ekstrakt z liści oliwnych.
Mhm.
To jest absolutny sztos. Jak spojrzysz na drzewo oliwne, to są drzewa, które nie ruszają żadne wirusy, bakterie, grzyby, one po prostu są.
Okej.
I one są tylko większe i większe i coraz bardziej dostojne, majestatyczne.
Mhm.
To jest taka siła i potęga sama w sobie. Bardzo Ci dziękuję za to pytanie.
Mhm.
I ekstrakt z liści oliwnych to jest taki składnik, taka substancja, która działa przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo, przeciwgrzybiczo, uodparniająco. Tadam!
Ale jak trenujesz, to co, białeczko, kreatyna, nic?
Nie, absolutnie nie wyobrażam, że wszystko dla mnie powinno znajdować się w posiłku. Bilans tych wszystkich składników jest taki, że jak idę i robię screening mojego ciała, wszystkie możliwe wytyczne, no to ja jestem jak młody dzieciak, wiesz?
No tak.
Ja mam taki organizm nastolatki i świetnie się z tym czuję i, i stąd też, stąd też nie mam zjazdów emocjonalnych, bo to też się przekłada, ta zdrowa dieta, bilans naszych zdrowych tłuszczy powinien być na bardzo dobrym poziomie.
No tak.
Wiesz co, suplementy nie można brać tak na pałę, bo po prostu ktoś nam powiedział i koleżanka, wiesz, tam z pracy rzuciła, ktoś z szuflady wyciągnął.
Mhm.
Nie ma recepty dla każdego takiej samej. Jesteśmy tak inni od siebie. Taka medycyna funkcjonalna, która zawęża ci Twoje, twoje, twoje ramy, przedział twojej normy, twój tryb życia jest zupełnie inny od mojego.
No tak.
Ja powinnam suplementować coś innego niż ty i każdy tutaj z nas indywidualnie, tak? Więc dla mnie profilaktyka, zapobiegaj zamiast leczyć, hasło, którym operuję od samego początku swoich działań, to jest absolutne mistrzostwo. Ja wiem, że dzisiaj często idzie się do lekarza i wiesz, słyszy się, ale pani nic nie dolega, wszystko jest tutaj okej. No to taka, taka pani uroda to jest najgorsze, co można usłyszeć.
Mhm.
Drążmy ten temat, szukajmy rozwiązania, badajmy się. Ja wiem, że ktoś mi powie, że trzeba bardzo długo w kolejce czekać do lekarza, na badania i tak dalej, i tak dalej, ale nie ma większej i ważniejszej inwestycji, jak inwestycja we własne zdrowie. Więc ja pamiętam, wiesz, swoje czasy, kiedy miałam totalne dziury w kieszeniach, ale ja profilaktykę prowadziłam rok w rok.
Mhm.
Nie wyobrażam sobie inaczej. I musiałam czasem na to wydać, wiesz, połowę swoich oszczędności. Ale to było dla mnie priorytetem i nie żałuję dzisiaj.
Czy dieta zmienia rysy twarzy, czy medycyna estetyczna?
Kurde, pewnie, że medycyna estetyczna, jasna sprawa. Tutaj nie ma ściemy, nie, nie mam...
Nie ma.
Oczywiście, że jeżeli ktoś chudnie, tak, jeżeli zrzuca nadbagaż kilogramowy, to twarz będzie zupełnie inaczej wyglądała.
Mhm.
Jeżeli ktoś, no nie wiem, ja jestem po aparacie takim, wiesz, na, najpierw miałam na stałe włożony, później miałam nakładkowy, no, że ten aparat już piąty rok, no ale widzę, jak na przykład poszerzył mi się łuk szczęki, góra, dół, więc to jest, to jest też jakaś, to są, to są milimetry, ale to jest jakaś zmiana, tak?
Mhm.
Natomiast nie ma czegoś takiego, że ktoś, wiesz, z dnia na dzień wygląda zupełnie inaczej, bo nagle zaczął się inaczej odżywiać.
No tak, ale mówi się często, w sensie często w komentarzach są, są pytania o to, czy, czy Ewa Chodakowska sobie coś zrobiła.
Ściema, ściema.
Skąd to się bierze, bo...
Nie, wiesz co, ja... E, no bo te usta moje są takie nietypowe. Ja trochę, trochę mnie to wkurza, bo dzisiaj jak ktoś ma swoje ładne, pełne, naturalne, jest to takie przekleństwo dzisiejszych czasów, no to na pewno ma zrobione, tak?
Mhm.
To jest dość irytujące.
No na pewno.
Nawet, nawet miałam taką sytuację, że jechałam gdzieś, wiesz, wylądowaliśmy bodajże w Rzeszowie, wysiedliśmy z samolotu do autokaru i stoi kobieta przy mnie. Mówię, Jezu, gdzie pani zrobiła, żeby <laughs> tak genialnie wyglądały na takie naturalne. Ja mówię, nie wiem, pokażę, ja mówię, najpierw powiedziałam, że ojciec mi zrobił, a później mówię, mogę pani pokazać zdjęcia moje z dzieciństwa i ojca. Okazało się, że to jest kobieta, która zajmuje się medycyną estetyczną, robi takie usta i jak dla mnie taka osoba nie jest w stanie rozpoznać, czy moje usta są naturalne, czy nie, no to kurde szlag mnie trafia, wiesz, to jest nie fair.
Mhm. To jest problem. A to mówisz zupełnie nie medycynie estetycznej w kontekście...
Nie, jeżeli wiesz co, ja jestem wielką fanką mezoterapii, ale takiej witaminowej, rewitalizującej, odżywczej, tak żeby cały czas tę skórę gdzieś stymulować.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, nie będę oszukiwać, nie podoba mi się to, co kobiety ze sobą robią. Oczywiście jest to ich wybór, ja tego nie komentuję i nie negować nie mogę. Natomiast jest to no jest subiektywna opinia. Nie podoba mi się to.
A propos stresu, czujesz, czujesz dużą odpowiedzialność na sobie?
Ogromną. To jest chyba jedyna taka presja, którą, którą sama sobie nakładam, ale widzisz, staram się działać w taki sposób, żeby zjednywać sobie ludzi wyśmienitych, którzy, którzy wiesz, dużo, dużo lat spędzili i w laboratoriach, i przy różnego rodzaju doświadczeniach, są praktykami a, i dzielą się wspaniale swoją wiedzą, więc bardzo mocno tutaj selekcjonuję to, to swoje grono eksperckie.
Mhm.
I dzięki temu też jestem spokojniejsza, kiedy dzielę się jakąś treścią, kiedy dzielę się jakąś wiedzą, tak?
Mhm.
Stoi za tym wybitna głowa i, i, i mogę się czuć tutaj bezpieczna, tak? Że jak podaję dalej, też widzę po, po dziewczynach, które korzystają z moich materiałów i tak z diety, jak z treningów i, i z każdego z produktów, który współtworzę, bo nie jestem tylko, wiesz, nazwiskiem gdzieś tam na opakowaniu czy twarzą wystającą z opakowania.
Mhm.
Widzę, widzę bardzo duże zaufanie. Ta relacja, którą zbudowaliśmy, zbudowałyśmy na przestrzeni tej dekady jest, jest bardzo mocna. I ja jako osoba wychowana w domu o, o prawdziwych wartościach, które prowadzą mnie przez to życie, nie wyobrażam sobie wykorzystać tego zaufania, nadużyć go gdzieś, wiesz, rzucić jakieś hasło, które jest niezgodne z nauką, czy, czy, czy stworzyć, czy podpisać się po jakimś gównianym produktem po to tylko, żeby zarobić trochę pieniędzy.
No tak.
Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji.
Bo mogłabyś kupić i ruszyć fabrykę suplementów. Teraz to jest bardzo chodliwe.
Mogłabym naprawdę na ten moment zrobić wiele i, i wiesz, też po drodze było mnóstwo propozycji współpracy przy produktach, których nie stosowałam, nie chciałabym stosować, w których działanie nie wierzyłam.
Mhm.
Oczywiście gwarantowane były wielkie sumy, ale ja no, nie jestem sprzedawczykowa, wiesz, tutaj.
Mhm. Super.
Wolałam zawsze tworzyć swoje i mieć takie poczucie, że od początku do końca jestem zaangażowana w proces powstawania danego produktu. E, dzięki temu te wszystkie produkty, które, które sama tworzę i współtworzę, towarzyszą mi na co dzień. Gdybyś otworzył moje szafki, to wygląda komicznie. To wygląda komicznie. Może dla niektórych żałośnie, natomiast jestem trochę taka samowystarczalna, wiesz.
Mhm. No właśnie, a propos suplementów, produktów, jest coś takiego, co jest teraz bardzo popularne i cię wkurza, że wszyscy to promują, a wiesz, że to jest jedna z ostatnich rzeczy, pod którymi byś się podpisała?
Mhm. A, wiesz co, na ten moment nie, zupełnie serio. Nie śledzę do tego stopnia, żeby móc wydawać to jakąś swoją opinię. Co mnie niemiłosiernie irytuje, to fakt, że Dzisiaj jest komunikowany jakiś produkt, za tydzień z tej samej kategorii już inny, najlepszy produkt, inna marka.
Mhm.
Ta sama kategoria, tak na dobrą sprawę zdawałoby się siostrzana jakaś firma czy konkurencja bezpośrednia dla siebie. Więc nie wierzę w taką, wiesz, w taką reklamę typowo influencerską, która jest oczywiście opłacona i która jest bardzo płynna, bardzo zmienna. Co tydzień coś innego, codziennie inny produkt i codziennie zachwalanie czegoś, pod czym ja bardzo często nie chciałabym się podpisać, ale to już jest, wiesz co, zgodne lub niezgodne z sumieniem danej osoby, na ile zależy jej na tym, żeby, żeby funkcjonować na co dzień, żeby być osobą niezależną w naszym społeczeństwie, na ile potrzebuje zarobić dane pieniądze, tak?
Mhm.
Um, wolałabym, żeby częściej z ust naszych influencerów i gwiazd padała odpowiedź na propozycję współpracy nie. Mówmy częściej nie. Wtedy też mamy możliwość wypracowania współpracy, która będzie dużo bardziej korzystna finansowo, jeżeli na finansach nam zależy, tak? Jeżeli chcemy na naszych social mediach zarabiać. Mówmy częściej nie, bo ja dzisiaj, na dzień dzisiejszy już nie wierzę w to, co widzę. Kiedyś mogłam się pod, pochylić nad jakimś produktem.
Mhm.
Dzisiaj jest to, wiesz, scrolling. Kolejny i kolejny.
Uważasz, że działalność influencerów jest w dużej mierze szkodliwa społecznie? Właśnie w kontekście promocji produktów niesprawdzonych?
Wiesz, no widzisz, to jest już bardzo indywidualna kwestia w zależności od tego, co kto promuje.
Mhm.
Są osoby, które mają kręgosłup moralny i, i wiedzą, co stoi za produktem, jaki jest ich skład, w jaki sposób rezonują z naszym ciałem, z naszym, jaki mają wpływ na, na nasze zdrowie. Wiesz, bardzo dużo kosmetyków jest endokrynnie czynnych, które przenikają do, do krwiobiegu, które zmieniają nasz, nasze hormony, mają wpływ na nasze hormony.
Mhm.
To jest szaleństwo. Więc jeżeli nie mamy tej świadomości, podpisujemy się pod czymś, a nie daj Boże, mamy tę świadomość i wciąż w to wchodzimy, no to już jest połamany kręgosłup, no.
Ta twoja autentyczność musi też ludzi czasami wkurzać pewnie, co?
No wiesz co, ja w świecie takim show biznesowym nie mam znajomych i, i pewnie Aśka, z którą podejmuję teraz współpracę, jest jedną z nielicznych osób, z którą mam taki fajny, dobry, normalny kontakt. To jest osoba, z którą poznałyśmy się przy okazji jakiegoś projektu lata temu. Zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bo była taka sama przed kamerami, taka sama poza nimi, taka sama w stosunku do mnie, taka sama w stosunku do operatora.
Mhm.
Bardzo to cenię. Wiesz, ja jestem z prostej rodziny i tak zostałam wychowana, żeby szanować drugiego człowieka. I dla mnie jakieś odklejenie się od rzeczywistości i, i, i wiesz, jakieś świrowanie na punkcie siebie i swojego gwiazdorstwa jest niedopuszczalne. Jakkolwiek taka czysta też interesowność, tego też bardzo nie lubię. Więc jestem bardzo bezpośrednia, jestem zawsze szczera, no a szczerość, wiesz, w show biznesie to tak...
Nie popłaca, nie popłaca.
No tak, nie, nie tylko, nie tylko w show biznesie, bo dbasz, mówiłaś o swoje otoczenie, dbasz też o swojego Instagrama i jak cię ktoś wkurzy, to go blokujesz.
Tak. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Natomiast ostatnimi czasy muszę przyznać, nie pamiętam kiedy osta- nie pamiętam, kiedy ostatnio kogoś zablokowałam zupełnie serio.
Że mniej? <laughs>
Mhm. Wiesz, myślę, że też e, ta moja społeczność jest bardzo aktywna. Wtedy, kiedy ktoś zaczyna pleść jakieś bzdury, czy tam, wiesz, jechać jakimś hejtem w komentarzu, to jest, e, jest reakcja ze strony mojej społeczności.
Mhm.
Jeżeli ktoś skorzystał z mojej pracy i zmienił w swoim życiu dużo, to jest wdzięczny i wspiera.
Mhm.
Taka jest zależność. I to jest bardzo fajna zależność, bo ja dla tych dziewczyn zrobiłabym naprawdę wiele. I wiem, że to idzie w dwie strony. Dla kogoś to może, wiesz, z boku wyglądać jak jakaś psychosekta i inne pierdoły. Natomiast ja bym życzyła sobie, żebyśmy żyli w takim społeczeństwie, gdzie po prostu się wspieramy. Bez potrzeby wyrzucania swoich frustracji na drugiego człowieka.
No tak.
Załatwmy to w domu, załatwmy to ze sobą, spójrzmy sobie w oczy, zapytajmy, o co nam chodzi, jak się dzisiaj czujemy, czego chcemy od życia, w jakim kierunku zmierzamy, kim jesteśmy tak na dobrą sprawę, bo my nie gadamy ze sobą, wiesz.
Mega szanuję to, że powiedziałeś, że jesteś uprzywilejowana. No jest, jest to oczywiste. Masz kasę. <laughs> Nie liczysz od, od pierwszego, od, od dziesiątego do dziesiątego.
Mam. Nie, nie, nie liczę.
Eee, I potrafisz o tym mówić, co bardzo szanuję. A miałeś taki moment, że stwierdziłaś, dobra, Ewka, odklejasz się trochę, ludzie mają gorzej, albo jakieś takie poczucie winy, które, nie wiem, gdzieś tam z jakichś nieprzepracowanych rzeczy ci się jeszcze odzywało?
Wiesz co, moje pieniądze są uczciwie zarobione. Jasna sprawa, mam kasę, zarabiam dużo pieniędzy, natomiast ta kasa zawsze była jakimś skutkiem ubocznym tego, co robię. Gdybym miała pracować dla pieniędzy, to pewnie mogłabym teraz z mężem wyjechać gdzieś na drugi koniec świata i po prostu żyć w sielance po ostatni dzień naszego życia.
Mhm.
Staram się rozsądnie, mieć rozsądną, fajną relację z pieniędzmi. Nigdy przez to się chyba nie odkleiłam, przynajmniej mam taką nadzieję, ale to pewnie osoby z zewnątrz mogłyby to przeanalizować gdzieś. Stać mnie praktycznie na, na te wszystkie rzeczy, na które mam ochotę, mogę sobie na nie pozwolić, co nie znaczy, że tym wszystkim się obwieszam, kupuję, ścigam.
No właśnie.
Rzeczy materialne nie dają mi takiej satysfakcji. Podróże dają mi satysfakcję, jedzenie daje mi ogromną satysfakcję, tak?
Mhm.
Potrafię dużo zapłacić za e, rachunek w restauracji. To jest dla mnie wielkie, wielkie szczęście, ale wiem, że zrobiłam też coś dobrego dla swojego ciała.
Mhm.
Natomiast nie jestem tą osobą, która ma potrzebę epatowania gdzieś tym bogactwem, pokazywania się. Oczywiście są samochody, są jakieś tam ubrania markowe, ale myślę, że bez przesady. Nie podoba mi się natomiast w mediach to, że jest kreowany fałszywy, nieprawdziwy wizerunek wśród influencerów, wśród celebrytów, którzy, wiesz, kreują swoje życie na takie, jakim nie jest.
Pożyczają, wypożyczają i tworzą, tworzą nieprawdziwy wizerunek i to mnie strasznie wkurza, bo ci ludzie, którzy patrzą po drugiej stronie, wiesz, wzdychają do tego życia, które, yy, które jest nieprawdziwe.
I to jest szkodliwe. Mhm. A są jakieś takie publikacje na twój temat, które pojawiają się notorycznie i cię po prostu strasznie wkurzają?
Wiesz co, nie, bo ja mam do tego też jakiś taki duży dystans. Uważam, że każdy z nas jest jakąś częścią łańcucha tego takiego, wiesz, pokarmowego i każdy musi się najeść, więc jeżeli nie ma tutaj, wiesz, jakichś skandali z mojej strony, kontrowersji, e, jakichś dziwnych akcji, które tworzę po to, żeby było głośno, no to, no to powielany jest jakiś kolejny i kolejny temat, odświeżany jest jakiś tam odgrzewany kotlet i to będzie miało miejsce. Natomiast ja, wiesz co, nie mam problemu i, i z paparazzi, którzy gdzieś są obecni, i z treściami, jakie się pojawiają. Ja mam tylko ogromną nadzieję, że ci nasi odbiorcy, którzy czytają te wszystkie treści, trochę je dzielą przez milion. Tak by było dobrze, żebyśmy wszyscy, dopóki nie jest to słowo powiedziane, dopóki nie jest to taka rozmowa jak dzisiaj tutaj, a jest to, wiesz, yy, jakiś pomysł na newsa i są to treści, które są albo wyekstraktowane z jakiejś wypowiedzi, kontekst jest odwrócony, jest zmanipulowany, no to, no to super. To takich, to takich treści, takich materiałów życzyłabym sobie więcej.
Dziękuję ci bardzo. To naprawdę była ogromna przyjemność z sobą.
Dziękuję serdecznie. Dzięki, Mateusz, bardzo mi miło.
Dzięki.
Dzięki.
<laughs> Dziękuję.
Ja się ściskam. Nie zwalię się.
Za tą czekoladę. <laughs>